Mija druga rocznica tragedii smoleńskiej. Mimo usilnych starań, angażując w to cały aparat państwowy i medialną propagandę, nie udało się rządzącym ukryć prawdy. Wiemy coraz więcej. Kto z nas przypuszczał jeszcze rok temu, że szczegóły dotyczące tego potwornego wydarzenia nabiorą tak wyraźnych i namacalnych kształtów, że pojęcie zamachu nie będzie tylko wyrazem, jak to się dziś często mówi, nieopanowanych emocji i teorii spiskowej. Emocje owszem są, bo trudno wobec takiego wydarzenia nie być emocjonalnym. A i teoria spiskowa nie jest czymś absurdalnym, skoro spiski to jest fundament obecnej zwyrodniałej demokracji. Chodzi jednak o to, że ponad emocjami i spiskami udało się krok po kroku, na ile to było możliwe, zrekonstruować bieg wydarzeń z naukową precyzją, krytycyzmem i bezstronnością. Jest jeszcze wiele niewiadomych, ale została pokonana psychologiczna bariera lęku przed mówieniem o zamachu na forum publicznym i to nie tylko w Polsce, ale i w Europie, a właściwie to i w świecie. Ktoś mógłby podważyć sens takiego uporu dochodzenia do prawdy, argumentując, że jeśli za tym stoi mocarstwo, to i tak jesteśmy bezsilni, bo co możemy zrobić? Nawet nie możemy odzyskać tego, co stanowi bezdyskusyjną własność państwa polskiego, jak choćby wrak. A telefony komórkowe czy laptopy ofiar? A cóż dopiero mówić o przyznaniu się do winy albo poniesieniu odpowiedzialności przez decydentów, bo przecież ktoś podjął taką decyzję. Odczuwamy na sobie, jak bardzo jesteśmy bezsilni i jak beznadziejnie uległy jest obecny rząd w naszym kraju. A mimo to z jakąś niezwykłą determinacją i wręcz niewyobrażalnym spokojem Polacy, działając oddolnie, potrafili włączyć do śledztwa najwyższej klasy światowych specjalistów, którzy nie wahali się postawić na szali swojego autorytetu zawodowego i naukowego, by podjąć badania i ogłaszać sukcesywnie wyniki. Co więcej, mieszkając i pracując od lat poza granicami ojczyzny, przyznawali z całą mocą, że kierują się pobudkami patriotycznymi. To oznacza, że miłość do Polski tak łatwo nie wygasa i jest ciągle wielkim rezerwuarem sił duchowych rozlanych po całym świecie. Takie siły wykorzystano kiedyś, gdy Polska odzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów, budując niepodległe państwo. Takich sił nie wykorzystano po roku osiemdziesiątym dziewiątym, gdy odbudowa niepodległości stała się pozorna. Ale te siły ciągle są i możemy na nie liczyć. Nie jesteśmy sami.
Patrząc od strony polskiej, tragedia smoleńska uruchomiła proces regeneracji naszego narodu w wymiarze międzypokoleniowym i ponadpaństwowym. Jeszcze niedawno naród jakby spał, nie można się było doprosić, żeby jedenastego listopada wywiesić biało-czerwone flagi. Największym marzeniem był wyjazd za granicę, najlepiej z całą rodziną i na zawsze. A teraz coś pękło, odsłoniły się jakieś głębsze wartości, które niosą ze sobą dzieje ojczyste i tragedie narodowe. Że nie można tak zdezerterować z pola walki o prawdziwą Polskę, że obrazek małego harcerza lub małej harcerki w mundurku, którzy układają znicze pod krzyżem na krakowskim przedmieściu, to symbol, jaki na trwałe wejdzie do naszej historii. Choć usunięto już krzyż i usunięto harcerzy, to tego obrazu ze zbiorowej pamięci usunąć się nie da. A popatrzmy z drugiej strony, ze strony narodu, który żyje za naszą wschodnią granicą. Są tacy, dla których prawda jest tylko tym, co w danym momencie powie władza. Ale nie wszyscy są tacy. Nie wszyscy są ulegli aż tak poddańczo, aż do samozniewolenia, bo samozniewoleniem jest odrzucenie prawdy. Są tacy, którzy odkryli wielkość prawdy i wielkość godności ludzkiej. I właśnie dla nich postawa instytucji, które z całym dostojeństwem i przepychem kłamią jak choćby mak, jest ostrzeżeniem, że tak żyć nie można, bo to nie jest ludzkie. A skąd mogą wiedzieć, że te instytucje kłamią? Właśnie dzięki temu, że Polacy potrafili podjąć wyzwanie i dociekać prawdy, i to w warunkach wręcz beznadziejnych, bo pomiędzy Charybdą buty i Scyllą zaprzaństwa. Już dziś można powiedzieć, że najgorsze jest za nami. Prawda wypływa na wierzch, a to jest największa siła, warunek autentycznej wolności i szczerej przyjaźni, również między narodami. Szczęść Boże!